Akta. I teraz wiemy, że poszło do śmietnika.
Love electricity, shockwave, central power on the motherboard, yes. Push up, overload, legendary heavy glow.
Wykrywanie twarzy działa perfekcyjnie.
Uśmiechu też.
Synek! Synek!
Dobra, mogę teraz troszeczkę powiedzieć nieco słowa. Mam jeszcze dziewiętnaście minut, jeżeli chodzi o całe miejsce do nagrania, więc będę musiał się troszeczkę sprężyć. Sorry, jeżeli dzisiejszego dnia mogliście nie zobaczyć tak naprawdę niczego ciekawego. Owszem, dzień poprzedni to były tak naprawdę widoki, ale coś się dzieje nie tak z obrazem. Jest zbyt czerwono. Aha, okej. E, okej. E, przede wszystkim, Boże, dzisiaj ogólnie był pierwszy meeting tak, na, tak naprawdę w szkole. Poznaliśmy się z Włochami, Norwegami, Turkami. E, no z Turkami tak naprawdę już się poznaliśmy pierwszego dnia. I przede wszystkim, no, nie no, też z Hiszpanami, ale z nimi też poznaliśmy się akurat wczoraj. O Boże, jak ja wyglądam. Dzisiaj był przede wszystkim meeting, e, dalej. Potem mieliśmy e, ogólnie zwiedzanie miasta, powiem wam, ja byłem naprawdę wkurzony, bo to było raz, że takie nudne. No dobra, ja narzekam i w ogóle, ale no słuchajcie, my tak naprawdę tylko zobaczyliśmy kościoły w Potenzy. Łaziliśmy jedynie chwilę po mieście, gdzie tak czy siak więcej dowiedzieliśmy się z przewodników oraz od liderów od włoskich, niż od samego, e, Boże, już mi się słowa mylą, od samego przewodnika. Trzeba mieć licencję, a tutaj to normalnie chyba każdy może być, byleby tylko znał angielski, nawet na najniższym poziomie. No nie, żeby coś, no wiecie, no ja też słabo gadam po angielsku tak naprawdę. Jakoś się dogaduję tutaj z Antoniem, ale słowa mi się już mylą cały czas. No ale mówię, no dzisiaj tak szczerze różnie było, bo no troszeczkę się wkurzyłem, jeżeli chodzi o kilka spraw w Polsce, potem y, tutaj jeszcze kilka rzeczy, nie dość, że jeszcze mnie kolano bolało, trochę plecy, taki lekki obola, lekko obolały byłem, jeszcze zmęczony do tego, że tak naprawdę to zwiedzanie tych wszystkich rzeczy było zbędne, więc...
Hemoglobina.
Ale powiem wam, bo w ogóle bardzo fajna sprawa co do całego projektu, gdyż e, tak naprawdę ja jestem tutaj sam, nie ma żadnego Polaka teraz akurat przy mnie, więc ja muszę mówić po angielsku. Tak, ja muszę mówić po angielsku, tak czy siak my się dogadujemy. Akurat e, tylko Antonio, z tego co wiem, e, mówi po angielsku, więc stara się wszystko tłumaczyć. Jednakże z jego rodzicami też się normalnie dogaduje. Owszem, oni mówią po włosku, on od razu tłumaczy i wszystko na luzie tak naprawdę. Ja już poznałem tam kilka włoskich słówek, żeby używać, że wiecie, zamiast mówić yes, no to mówić si, zamiast thanks, grazie. Powiem wam, bardzo przydatne, a oni to cenią, naprawdę. Powiem wam, jutro może mi się uda nakręcić, jeżeli kamera mi na to pozwoli. Naprawdę, słuchajcie, jedne z lepszych widoków, jakie w życiu widziałem na żywo. Serio.
Ta miejscowość jest taka piękna, że zapiera dech w piersiach. I mówię wam, sami to zobaczycie i to w ogóle tak naprawdę samo wideo nagrane tą kamerą nie odda efektu, jak to wygląda naprawdę. Dobra, w ogóle ja tutaj taki pitu-pitu i, i takie różne rzeczy, a nie powiedziałem wam na, tak naprawdę, na czym polega cały zamysł projektu. Tak naprawdę jest to e, kolejny zjazd ko- projektu Comenius. To jest europejski projekt zrze- zrzeszający ludzi z różnych krajów. Przede wszystkim e, to jest już ogólnie mój drugi albo no drugi projekt tak naprawdę. Mój pierwszy był w Rabce na przełomie września i października dwa tysiące jedenastego roku. Byliśmy wtedy z Litwinami i Bułgarami przez dziesięć dni. Zwiedzaliśmy, wiadomo, poznaliśmy się trochę i przede wszystkim popracowaliśmy. Powiem wam to, że na przykład nie bierzcie tego od razu, że a my tylko zwiedzamy i w ogóle. Ludzie, na taki projekt nie jedzie się zwiedzać, to jest tylko dodatek. Tak naprawdę my tutaj po coś jesteśmy, musimy coś zrobić, że każdy projekt ma jakiś cel. Na przykład z poprzedniego projektu z Rabki ja montowałem film, który trwał aż czterdzieści minut, jako podsumowanie naszej całej pracy, ponieważ do Instytutu Europejskiego czy jakoś tak, później to takie wideo idzie, no i wiecie, no rozliczenie się wtedy, jeżeli chodzi o projekt, finanse i tak dalej. Tutaj na przykład nie wiem, jak to będzie z takim rozliczeniem. Ja całe, mm, całe to sprawozdanie z tego wyjazdu robię tak po prostu dla siebie, na swój kanał na YouTubie. Co jeszcze? I w ogóle wtedy w Rabce byliśmy w pensjonacie. Ogólnie my wszyscy spaliśmy. Z każdej grupy, jeżeli chodzi o młodzież, to było osiem osób. A tutaj jest na odwrót. Nie tyle na odwrót, co <laughs> nie pensjonat u nas, ale chodzi o to, że każdy z nas śpi u jakiegoś Włocha. Każdy host, czyli człowiek, który przyjmuje taką osobę, robi to, wiadomo, no wiadomo, dobrowolnie, po prostu musi wyrazić taką chęć w szkole. Słuchajcie, u mnie w szkole był w listopadzie dwa tysiące dwunastego roku właśnie zjazd Comeniusa. Byli ludzie z Hiszpanii, Włoch oraz właśnie Norwegii. I tak naprawdę projekt wyglądał tak samo, tylko że był realizowany u nas. I między innymi Polacy właśnie przyjmowali ludzi z zagranicy. Tym razem właśnie przyjmują nas Włosi. Akurat w moim przypadku jest to pierwszy raz. Ja na przykład nikogo nie przyjmowałem. Powiem wam, ja bym chciał, jednakże nie mam możliwości. Nie mam tak naprawdę warunków, żeby kogoś przyjmować, bo uwierzcie mi, moje mieszkanie jest naprawdę małe. I co? A tutaj no, no, no po prostu, bo tak naprawdę z tym całym projektem u nas w szkole akurat był konkurs, a inni po prostu normalnie się zgłosili i pojechali na taki projekt. To już zależy tak naprawdę od szkoły, która wysyła uczniów na taką rzecz. Dzisiaj ogólnie był tak naprawdę cały meeting. Ta szkoła w Potenzy, do której między, między innymi właśnie Antonio chodzi, jest to liceum czy jakoś tak, nie wiem. Powiem wam, naprawdę fajna szkoła. My tam standardowo mieliśmy, że wiecie, poczęstunek, czyli próbowaliśmy różnych takich tradycyjnych słodkości, specjałów właśnie z ture- tureckich, hiszpańskich i włoskich. Potem No potem już był taki typowy meeting i ogólnie zestawienie tego wszystkiego w kupę e, na auli. Ogólnie powiem wam, e, sala była ogólnie ogromna. No dobra, może nie ogromna, ale była duża. Jeżeli uda mi się ogarnąć jakieś wideo stamtąd, to będzie naprawdę fajnie. Będę musiał pogadać, ponieważ widziałem, że jeden z liderów z Hiszpanii nagrywał wideo, więc y, może uda mi się wam coś pokazać, ale nie jestem pewien, więc jak mówię, nie mam tutaj pewności. Co jeszcze? Słuchajcie, no to jest trzeci dzień. Mamy środę, aktualnie jest, no, w zaokrągleniu godzina dziewiętnasta. Tak, komputer jest włączony. Co wieczorek no jednak wolę sobie sprawdzić maila, tam Facebooka i odpisać rodzicom na gadu gadu. W ogóle będę musiał jeszcze niedługo zadzwonić do koleżanki, żeby zgrać wszystkie wideo, wideo na laptopa. Powiem wam, gdybym, gdybym serio chciał wszystko zmieścić na kamerze, to uwierzcie mi, te vlogi myślę, że nie byłyby aż tak fajne, o ile będą fajne. Boże, znowu się robię pomarańczowy. Nie wiem czemu. No i co? Czy w sumie mam coś więcej do powiedzenia? W sumie nie. Powiem wam, ja z wyjazdu jestem naprawdę... Nie, serio jestem zadowolony. Bo chodzi o poznawanie ludzi tak naprawdę. Poznawanie ich kultur, o tworzenie nowych, nowych znajomości. Powiem wam, na przykład, no wiadomo, od tego projektu w Lapce już ponad rok minął. Mimo iż tak naprawdę już z niezbyt wieloma ludźmi utrzymuję tam kontakt. Jednak czasami między sobą też piszemy. Jednak wytworzyły się też jakieś przyjaźnie. Powiem wam, mi brakuje bardzo pewnej przyjaciółki z Bułgarii. Po prostu jeżeli uda mi się z nią pisać, to piszę. Ona studiuje, więc ma mało czasu. Że no niestety takie trochę bolesne to. No ale trzeba jakoś żyć. Co jeszcze? Hmm. Nie wiem szczerze. To, co miałem powiedzieć, powiedziałem. Mówię, ten dzisiejszy dzień szczerze był taki średni, bo no bez obrazy, ale no jeżeli mam być szczery, kuchnia hiszpańska to jest dla mnie jakaś pomyłka. No po prostu nie przypadło mi do gustu. Cały czas y, jestem przekonany, że jednak te norweskie specjały są dobre, ale włoskie także, powiem wam, te włoskie bardzo mi się spodobały, ponieważ w ogóle właśnie wam powiem. Fajna rzecz jest taka, że mm, Włosi przykładają bardzo dużą uwagę, jeżeli chodzi o podanie takiego dania oraz y, samo, wiecie, zjedzenie go oraz smak. Jak powiedziałem właśnie swojemu koledze, swojemu hostowi, y, że y, jak wygląda takie tradycyjne śniadanie w Polsce, że tak naprawdę, no w moim przypadku na przykład, to są dwie kanapki z szynką albo serem, albo dżemem i herbata. I to wszystko. I słuchajcie, ja wymieniłem to zdanie między innymi ze swoimi kumplami, tutaj właśnie też Polakami. To Bartek między innymi powiedział, że jego host, też Antonio, on po prostu mówi, że a gdzie croissanty, gdzie te inne słodkości, ciastka i w ogóle. Słuchajcie, na przykład dzisiaj moje śniadanie wyglądało tak. Był jabłecznik oraz ciastka. Wszystko było pieczone przez mamę Antonia. Wspaniała kobieta. <laughs> <laughs> Nie żeby coś, ale naprawdę, powiem wam, bardzo mili ludzie. Szczerze, jeżeli będą przyjeżdżać, to no, jeżeli będę miał możliwość, to ich ugoszczę. Że o nich naprawdę mogę mieć tylko i wyłącznie pozytywne zdanie. I to mówię szczerze. Muszę być szczery tutaj ten. Ciekawe, czy będą angielskie napisy. Nie wiem. Ogólnie no troszeczkę mnie dziwi, bo mm, Włosi ogólnie mm, bardzo lubią słodkości. Nawet na śniadanie, na kolację. Przepraszam. Yy, słuchajcie, dzisiaj na przykład yy, właśnie jadłem ciastko oraz yy, apple pie. Powiem wam, było do tego jeszcze kakao yy, do wypicia. I Antonio mnie pyta, czy chce cukru. To ja wam powiem, po prostu się zdziwiłem, no bo samo kakao w sobie już jest słodkie i słodzone tak naprawdę, więc to jest troszeczkę, no, dla mnie dziwne, ale tak żywienie w Polsce po prostu, no, no wiecie jak to u nas jest. Na przykład, no, Polacy ubolewają w U S A oraz na przykład na wyspach. Wiem to na przykład z doświadczenia, jak byłem u cioci w Irlandii, że tradycyjne irlandzkie śniadanie jest bardzo tłuste. No wiadomo, my Polacy po prostu zwykła kanapeczka i to wszystko. Owszem, mamy swoje tradycyjne dania, ale no takich tłustych rzeczy to po prostu no nie preferujemy. Tak czy siak. Będę musiał kończyć powoli. Nie martwcie się, ja postaram się, żeby finalny efekt, jeżeli chodzi o ten film, żeby to było przycięte, jeżeli się da. I sorry, że ten komentarz w ogóle taki długi, ale po prostu chciałem się wypowiedzieć na temat Comeniusa, tego co tutaj jest. Taka moja pierwsza refleksja tak naprawdę. W sumie to tak naprawdę wszystko. Mówiłem o tej ubo- ubogiej diecie, że tak to nazwę. Wiem, po mnie nie widać, że jest uboga. Yy, ale co ja poradzę, taki jestem od, od zawsze tak naprawdę. No mówię wam po prostu, co do Włoch, no są różne miejsca, póki co o ludziach jestem naprawdę bardzo pozytywnie nastawiony. Dzięki nim otwieram się bardziej na ten je-, na język angielski w ogóle. No wiadomo, to ma nam pomagać przede wszystkim. I cały zamysł projektu yy, przede wszystkim pod, yy, podstawa, równość. Yy, to jest zawsze najważniejsze. Powiem wam, to właśnie pokazuje, może kiedy indziej to powiem, powiem wam tak, wniosek jest taki, bez względu ile różnic jest między nami, czy to mówimy w innym języku, czy wyglądamy, jak to robiłem między innymi w swoim filmie, który właśnie robiłem na projekt. Wszyscy jesteśmy równi. Serio. Nawet jeżeli to jest wyznanie, nawet jeżeli to jest stan cywilny, naprawdę, wszyscy jesteśmy równi, mamy te same prawa. A to, co czasami niektórzy nam wmawiają, to jest po prostu, no myślę, że kłamstwo. No dobra. Mam nadzieję, że się wam podobało. Tym filmikiem myślę, czy mm, tą refleksją zakończę dzisiejszy filmik. Ja kończę także nagrywanie, ponieważ brakuje mi miejsca i muszę ogarnąć telefon do koleżanki, żeby zabrała jutro laptopa, bo się załamie po prostu. No chyba że będę nagrywał telefonem, a kilka rzeczy z telefonu i myślę ewentualnie fotki też będą z, z tego całego projektu. No dobra, jest już po dziewiętnastej, mi pozostaje się z wami pożegnać, więc trzymajcie się, narka!